Siemaneczko, siemaneczko. Gdzieś tu widziałem, jakąś dżdżownicę uciekała. Tu ostro prace trwają, jak widzicie. Moje dżdżownice zasuwają. Gdzie jest tu więcej? Co nie ma was? O, tu żrą sobie bez limitów. Popatrzcie, popatrzcie. O, świeżynki. Chodź, ruszymy tym, chodźcie. Ale grubasek. Chodźcie, zobaczymy, co się dzieje za papryczką. Proszę. Widzicie, jak to wszystko działa? No, trzeba podlać troszeczkę. To za sucho. No, ale to wiecie, no takie warunki mają, takie mają. Ja bym nie narzekał na ich miejscu. Widzicie, jak zapierdalają robokopy moje? Mówię im, nie będzie żarcia za darmo. I cały czas robią. Jeszcze żadnego nie widziałem, żeby się obijał. Chcieliście... Ale się tu rzuca. Jadowite normalnie. O, ale jest tam, jest tam. Patrzcie, jak zasuwa. To światła nie lubią być. Tu następna. No, coś się słabo ruszają. Chyba dupa pęka. A tu patrzcie pod pomidorkiem. O nie, tu nic nie będzie, bo to chyba świeżutka z dzisiaj. Jeszcze nie tak, dzisiaj dałem pomidorka. Jeszcze nikt nie zawitał. No, tu mają takie rzeczy. Co nie zjem, to tu idą. Nawet im tam dorzucę drewno od czasu do czasu. Co, zakopiemy się tam. Dokopiemy się tam trochę głębiej. O, dżownica przesunięta. O! Pokażcie to tam. Ale tu widzicie, jak to wygląda, jakiej jakości tu jest casting. Się nazywa worm casting, odchody dżdżownic. Piękny, czarny. Wszystko przerobione. O, patrzcie na to. Trafiliśmy chyba cebulę. No ta cebula to jest żywa. To się nazywa living soil, co? Kurwa, agresywne, no. Nie ma lipy. O, tu jeszcze cebulkę podejrzymy, co? Mordzie kochane, patrzcie. Tyn, tyn, tyn. I chuja nie ma. Ta jest tu od przedwczoraj. O, jest! Patrzcie, rozród malutkich. To właśnie bardzo często się rozmnażają, jak właśnie mają takie malutkie. Ale patrzcie, patrzcie.
Agresywne, nie? Jak one się rzucają, to kurwa tam ci boje, dusiciele, ci anakondy. A ja tu mam dżdżownice kalifornijskie. No. Patrzcie, te moje żołnierze tutaj napierdalają. Ja je przenoszę w ogóle po doniczkach. Kontrolują tutaj wszystko. Więc co, kozacko, nie? Kurwa, powiem wam, że nawet jak się patrzy, co się nagrywa, to to nawet fajnie wygląda. No ale jazda do roboty jebane nie robi. Choć roboty u nas nie ma, to co ty na to powiesz? Tak to było. Widzicie, jaki mają Meksyk? Już chyba z 2 miesiące tu żyją, 2,5. Niedługo to będzie wszystko wymieszane. I dodamy im jedzenia, bo mam co najmniej 25 kg liści już takich przegnitych. No. Będą miały koryto. Pozdro mordeczki, 420.